Witajcie, witajcie moi widzowie, a ja sobie właśnie zrobiłam śniadanko, już Wam mówię, co zrobiłam na śniadanko, ale jak śniadanie, no to wiadomo, że, be, że oglądam przy śniadaniowej niemieckiej telewizji, ona mnie naprawdę odpręża. Co ja zrobiłam na śniadanie? Usmażyłam sobie jajka na maśle z pomidorami, z serkiem, trochę dodaję serka mascarpone i tu zrobiłam sobie kuskus, bo wiecie co, trzeba ograniczać pieczywo właśnie, bo to pieczywo to takie jest, w ogóle raz, że mi nie smakuje to pieczywo z dyskontów, a drugi raz, że ono też nie jest za bardzo zdrowe, wiecie, mąka nie jest zdrowa i kupiłam sobie to chrupkie pieczywo z sezamem Waza. Mm, bardzo dobre. No i mam tutaj kaszę kuskus, bo jak ostatnio byłam, mm, bardzo chrupkie to pieczywo i przepyszne. W tureckim sklepie kupiłam wtedy tą czekoladę Dubaj, mm, chałwę, no i kaszę kuskus, bo bardzo dobra jest. <coughs> Dawno już jej nie jadłam, więc yy, czemu nie? Kasza kuskus jest też zdrowa. I do tego oczywiście kawę, jest przepyszna, aromatyczna, widzicie, jeszcze nawet para leci, więc piję ją, bo ja uwielbiam gorącą kawę. Jeśli chodzi o niemiecką telewizję, o super, pokażę Wam to. Fajnie, fajne gości dzisiaj mają. Już Wam pokazuję. A oczywiście do kawy zabieram sobie tą, e, będę zajadała sobie, ale tylko jedną tabliczkę tą, tej czekolady. A o, już zaraz, zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Zobaczcie, czy znacie te osoby, tutaj te.
Also ich weiß nicht, wie viele Eier da drin sind, aber es ist nicht nur eins.
Das ist doch sehr gut. Und äh, brüderlich teilen kann man auch, teilt ihr auch
Już Wam powiem, to są bracia, to jest dwóch braci. Ten ciemny to jest taki inteligentniejszy, a ten tutaj to taki młodszy jego brat, ale taki, wiecie, ten zawsze go, ten czarny, ciemny zawsze go, e, zawsze mu jakieś robi kawały temu młodszemu, a ten młodszy się zawsze nabiera.
Es wird nichts in die Küche zurückgehen, das erwarte ich von euch heute auch. Äh,
Zresztą widać, że ten młodszy jest taki naiwny, a ten jest taki bardziej, bardzo inteligentny. Ale czekajcie, tutaj. Słuchajcie, kochani, <clears throat> ci bracia, to jest chyba Bruder Team, napiszę wam, o tutaj jest Chris Ehrlich, Ehrliche Bruder, Chris Ehrlich, bo to chyba Chris to się nazywa ten starszy brat. Oni robią, wiecie, jak Dawid y, Copperfield, ten pamiętacie, co robił takie show, że znikały budynki w Warszawie. Jak się nazywał ten Zauberman, ten, ten, y, ta osoba, która tak bardzo mm, czarowała wszystko. No to oni są perfekcyjni, jeśli chodzi o Niemcy.
Das machen wir. Und es war natürlich auch nicht einfach, weil
Ja po prostu bardzo lubię w ogóle tą telewizję śniadaniową, a dzisiaj, no to goście, to bo, bo oni, a bo w tej telewizji chodzi o to, że oni zapraszają różnych gości, takich wiecie, znanych celebrytów, aktorów, artystów, muzyków. No i dzisiaj są właśnie ci bracia i będą pokazywali pewnie jakiś najnowszy trik. Będą coś fajnego robili. Uwielbiam te klimaty. Ja dzisiaj idę do pracy, ale dopiero na popołudniu, więc słuchajcie, mogę sobie spokojnie dzisiaj obejrzeć, co oni będą czarować. A jeszcze chciałam wam pokazać, jeśli chodzi o niemiecką telewizję, ale to już później pokażę wam.
sehr viel tut, sozusagen, jetzt mitgebracht.
Zaraz wam pokażę, to jest o czym oni w ogóle mówią, bo jak tak do was mówię, to nie słyszę.
Seit zehn Jahren ist es so, dass es direkt nach Weihnachten für uns dann immer auf Tournee geht. Und das ist, bedeutet natürlich auch für die Familien fast ein halbes Jahr, ähm, ja, kaum ein Wochenende, ja, weil es, die Shows sind immer am Wochenende.
Mhm. Oni mówią o swoich tournée, że będą, że są zajęci.
Und äh, insofern ist das nochmal eine, eine schöne Zeit für uns auch runterzukommen und die Zeit mit der Familie zu genießen.
Oni w ogóle, no, no oni są perfekcyjni. Jak ich znacie, ci co mieszkają <clears throat> w Niemczech, zresztą oni występują na całym świecie. Napiszcie, czy znacie tą grupę, ten team Ehrliche Brüder, czyli prawdziwi bracia. Dobra, posłucham, o czym tutaj w ogóle dzisiaj będzie i jak będzie coś fajnego, to oczywiście łączę się z wami. Pozdrawiam.